Black Afka Baba Staw Wala Strada Z Beograd Bratan, Wożim prema Hanau On board halas, trufał flegawka i kofarał kalasz. Kurwiska jazda. Skrrr, Siberian Kalasz, Criminal Poland. Jebać te kurwy, jesteśmy najlepsi. Tokarew, Makarow, Kalasz, kurwa. Terror dwadzieścia cztery, chuj w te wasze Rottweilery. Wjeżdża Pero, Depresa, Canario, Alfa
They be like, Y K, why you ain't got nothing for us to go off to? I got you right now. Look, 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 look.
Chodzę po mieście, zajadam tatarę i przepijam sobie wódeczką. Ciągle na głodzie, za długo jadłem tą małą łyżeczką. Ciągle na kodzie, ej, ej, to nie slow-mo. Ciągle na kodzie, ej, ej, to God mode. Kolejne rozpoznanie, ktoś se robi fotkę ze mną, bije piątkę, lecę dalej, pozdro, zwijam się jak Ebro, ej, Tinder mi wariuje, ej, Tinder w rękach płonę, ej, biorę, to nie biorę, ej, jutro ty nie obraź się. To moje godmony, ej, nie śpię, bo trzymam komunę, ej, solar to model, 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 bo taką mam rolę, ej, drogie fury, drogie ciuchy, jebać je. Zbieram tylko na miejscówkę, na penasze. Wow, w butli mam solą benzynę, wow, jak papa mobile. Z tego co dzieje się wokół, kojarzę tylko, że żyję. Jakaś dupka ciągnie kredki stare, trochę słabo, bo właśnie dzwoni jej chłopak, odbiera go gigamo, wow. Ale zrobi jej tornado, jak zostanie całą noc z nami, ja zostanie, bo to ształp jebany. Jest szampan lany, jest lany szampan, rozpierdalam cały hajs, jak inflacja.
To co, świeżak? Sparring wieczorem? Hmm? Ponapierdalamy się troszkę, co?
Piąta rano budzik, matka gra na domofonie. Twój stary rowerzysta, grochówka w bidonie. Żaluzja was pierdoli, nie nagrywam disów. Znowu jest jarany ruski tytoń z długopisu. Ojciec plus paprykarz i do ucha ci beka. Zamiast alby na komunii była popruta plandeka. Wchodzę na przedpokój, do kuchni skręcę. Stary zapina matce Nelsona w łazience. Stary na rowerze, wybywa na mieliznę. Akumulator, bo ładuje matkę w pizdę. Młody misiuta, śpi przy płocie. Zamiast bombek na choince, ziemniaki w pazłocie. Ejsap żaluzja, twój stary robi fiflaka. Matka dziury na bani, ofrygano od durszlaka. Żaluzja myśliwy, weź siorba jelona. Twój stary ma mniej zębów niż trójząb Posejdona. Szczerbata chujoza, znowu jedzone sucharki. Po godzinach widu spuszcza diesla z koparki. Twój stary idzie, fajna kurtka po niemiecka. Walka o piętrówkę, hashtag dom dziecka. Twój stary C P N zajebał paliwa galon. Twoja matka na weselu, pseudo D J Faraon. Wariaty od żaluzji, nie słuchamy meza. Matka na kiblu konsumuje soloneza. Żaluzja wariat, nie znam dużo osób. Twój stary zajebał matce hantlem w kręgosłup. Żaluzja lecisz, krzyczą moi kibice. Matka mu wyjebiesz, tango w miednicę. Ostre wersy, Nie idę na skróty, kto pierwszy wstanie, nosi rozjebane buty. Jestem gazownik, weź tachaj bona. Twój stary nosi sztruksy, Calvesa, Kelsona. Kakaowy włamywacz, wchodzi ci do rowa. Matka za duże dzwony i katana jeansowa. Obserwuję baraki i wchodzę na górkę. Twój stary prasuje czajnikiem kurtkę. Żaluzja ty kurwo, jesteście pojebani. Stary gasi matce, pety na bani.
El chakra es un camión de remolque.
Mhm. Żaluzja dwa tysiące siedem, Mielno, właśnie tak.
A G.
Sprawdź to, wariacie. Golenie staruchy na jaszczura, boki na trzydzieści trzy, góra na siódemkę. Jedziemy. Wpadam na domówę, wszyscy robią mi zdjęcia. Twoja dupa jest w rodzinie, bo masuje mi zięcia. Żaluzja style life, dope as fuck. Stary wali matce laczka, ona leci w krzak. Młody Chapo, I'm a rebel, nigga. Stary bierze maszynkę, matkę na łyso frygo. Żaluzja to bezbek, jebie zawsze kalekę. Twój stary wpada do fryta, poproszę boki na plandekę. Zawsze latam wysoko, wy jesteście za nisko. Zamiast robić rapsy na gruszki do San Francisco. Jak wpada kolabo, suki zdejmują rajty. Twój stary pedofil siedzi trójkę za majty. Leci woda z dupy, zjadłem z pachy mielone. Twój stary, pół litra i mleczko słodzone. Bledki ruski tytoń, zaraz odpalam korbę. Stary myje nogi w misce, potem myjesz w tym mordę. Matka krzywy baniak, dostaje z kolana. Stary na domówie, wszyscy krzyczą wypierdalaj.
Stoję z bratem na balkonie, nabijam wiatrówkę. Stary K S W dostaje od wuja skrętówkę. El Chapo i Kowal, dwa K dwadzieścia, twój stary zajebał pamiątkę z unieścia. Jak latam ekterką, to wiozę się pomału. My jak dwóch balasów, królowie cyganów. A jak mówię król, to nie dla podkrętki. Jak dziwka macha ręką, to dostaje z piętki. Lepiej mnie nie wkurwia, bo odpalę ósmą bramę. Możesz nie pomylić, kurwo, z sensei gajem. Rap dla siana, pierdolenie od rzeczy. Lepiej patrz, czy matka dostała kasetą przez plecy.
Dobra matka, odpalaj tą W S-kę, bo ten...
El chakra es un camión de remolque.
Bo urząd pracy niedługo zamykają. No próbuj kopa zajeb, przecież to na odwrót idzie, przecież na kopa zajebiesz, ja będę pchał.
G.
No jak kurwa nie działa? No jak nie działa? No ja ostatnio jechałem do warzywniaka, mówię ci, że działa. No kurwa, daj mi to. Słuchasz tego w domu, słuchasz tego na Wiksie. Stary z mopsu dostał konto na Netflixie. Żaluzja jak gwiazda, liczę tylko stówę. Świecę jak gwiazda, ty siadaj na żarówę. Matka żyga w poście, lecą śląskie kluski. Twój stary dusi matkę poszewką od poduszki. W bani huragan to kurwa niepojęte. Stary wali matkę, lupą w piętę. Twoja sól się stawia, dawaj rurkę. Ona lubi marynarza, opierdoli mister Burtę.
Grasz gangstera, a masz w kieszeni jajco. Twoja szmata po liściu jest wyblakła jak Calgon. Gadka o kocurach jak on nie rucha szparki, a jego stary robi włosy na żel do pralki. Robimy to dla was, to jest rap dla marki. To nie jest flex na rapsy, wyciąg z kserokopiarki.
Wirujesz gangstera, chyba coś nie trybi. Jebnięte głowy, przynajmniej prawdziwi.
Siedzimy w kuchni, niezły ambaras. Matka wjeżdża skuterem pod zakaz. Jak jedzie skuterem, to nie wiedzie.
What the fuck? Lecimy z tematem, a o urodzinach kurwa wcześniej wiedziałem.
Żaluzja i Kowal, mówię o grubej jeździe. Twój stary wariat, piłuje kłada na podjeździe. Nie macie podjazdu, pierwsze koty za płoty. Twój stary nosi laptopa w reklamówce do roboty. Piątek czy sobota, trochę się pojebałem. On wiedział wcześniej, bo ja mu kurwy powiedziałem.
El chacra es un camión de remolque. A G.
Run.
Really, nigga?
It was at this moment he knew. He fucked up.
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My? Tego. Miał kurwa.
Ucieczka Alcatraz, pierwsze koty za płoty. Stary matka przedpokój, balacha, trójkąt i młoty. Nie walę ścierwa, no co ty, ja tu na trzeźwo mam loty. Ja tylko palę scenę kurwy, jakbyś odpalał troty. Jestem jak Harry Potter, myślę o esach floresach. Twój stary robi gwiazdę w osikanych dresach. Twój stary parkurowiec spierdolił się z pufy. Twoja matka z wujasem pali mokre kiepy z lufy. dziewięć sześć leci grubo, mów mi sochu Bigi. Twój stary Marcelina i wygląda jak Young Piggy. Twój stary w C C C pomyślał o matce. Ojciec przymierza buty sąsiada na klatce. Matka bruda, znowu ciśnie stolca w koc. Twój stary Discman, rychu P jak głucha noc.
Chcecie bifu? Zapraszam na drugą rundę. Twój stary opierdala na półpuszkę z kundlem. Twoja matka dzięcioł, dzisiaj robię jej pobudkę. Słyszysz pomocy? Wkładam kindybała w dziuplę. Twój stary z Bombaju, pseudonim Mokebe. Twoja matka ruski tytoń z czarnych O C B. Scena moja.
Elo żelo skurwysynie.
Jebanie mineralną i Ludwikiem. Twój stary jest Snickersa, zaraz będzie udar. Aplikuje insulinę, wszyscy wołają sugar. Twój stary nie ma zębów, pseudonim Rito. Wpierdala rosół, to wylewa się przez sito. Stary waran z komodo, wszystkie zęby krzywe. Teraz wszystkie kurwy skandować moją ksywę. Żaluzja powrócił, to wszystko można. Wszystkich świętych, kurczaki z noża. Teraz wszyscy krzyczą żaluzja, żaluzja, żaluzja. Żaluzja powrócił, to wszystko można. Piłka nożna, sakma i można. Teraz wszyscy krzyczą żaluzja, żaluzja, żaluzja. Twoja matka przepita, dajcie jej kroplówki. Twój stary ogląda pięć sposobów na parówki. Wpierdalamy krówki, zarabiamy stówki. Twój stary pali z matką, mocarza z lówki. Zbieraj matka, mi się w kieszeni nie mieści. Twój stary matka, słup kasztanów i żołędzi. Twój stary drapie matkę, wykręcił jej numer. Matka brudne pazury, pseudonim Freddy Krueger. Odsłaniam żaluzję, dopisuję mi wena. Twój stary Avenger, szlifuje Ironmana. Żaluzja kreatywny, ciągle wersy nowe. Twój stary Batman, skóra z jej na głowę. Wbijam na bazę, to mówię elo darcia. Stary matka knockout, pufa bez oparcia. Wigilia w mopsie, konserwa z rosołem. Twój stary klei matce sandały poksipole.
I will send you to Jesus.
Twój stary kupił matce kurtkę z plandeki. Matka, bimber, żyganie buta rano. Wszyscy drą mordę, krzyczcie to samo. Żaluzja powrócił, to wszystko można. Wszystkich świętych, kurczaki z rożna. Teraz wszyscy krzyczą żaluzja, żaluzja, żaluzja. Żaluzja powrócił, to wszystko można. Piłka nożna, sakma i mocna. Teraz wszyscy krzyczą żaluzja, żaluzja, żaluzja.
Dwanaście potraw wigilijnych przygotowałem z twojego ciała. Zostawiłem tylko cycki, bo są zdalne do macania. Mój renifer czerwononosy, bo wiecznie najebany. Gdy widzi sarnę, sterczy mu choinka między nogami. Snow is falling, wiem, że dzieciaki będą to śpiewać. Schowaj je w drugim pokoju, gdy po kolędzie przyjdzie klecha. A teraz złamię ci twoją rózgę na plecach. Nadchodzi dzień zmartwychwstania, więc pojawia się B C K. Ładnie zapakuję prezent dla ciebie, śmierdzący gówno. W skarpetkach braknie słodyczy, bo je wypełniłem żółcią. Moja banda Mikołajów, ty wypierdalaj nam z drogi. Najpierw wejdę na dach, później przeczyszczę ci kamień.
To święta, śmigamy se w czerwonych czapeczkach, gdy pasterka. Moje elfy po wodzie i skrętach są konie pękaj. Potrzebujecie do ciągnięcia sani, a o dwudziestej czwartej Dopiero gadamy z psami. To święta, śmigamy se w czerwonych czapeczkach, gdy pasterka. Moje elfy po wódzie i skrętach, suko nie pękaj. Potrzebujecie do ciągnięcia sani, a o dwudziestej czwartej dopiero gadamy z psami. Miałem być romantykiem, poszedłem inną drogą i zamiast buziaka dostała kosę pod jemiołą. Była niegrzeczna w tym roku, daję słowo. Nie lubię słodkich lasek, więc po prostu wbiłem jej w oko. Młody Santa Claus, ze swoich wrogów robię kuli. Mówię prosto w twarz i leję na biały obrusik. Nie ma sianka, bo spaliłem z dymem, poszła cała chata. Mordo, jest zima, więc nie trudno o katar. Zgrzany jak wino, mam ochotę na pierożka. Nie podzielę się opłatkiem, muszka z miodem to przekąska. Przestałem palić, więc nie proponuj mi blanta. Wszyscy razem robimy zrzutę na karpia. To święta, śmigamy se w czerwonych czapeczkach, gdy pasterka. Moje elfy po wódzie i skrętach, suko nie pękaj. Potrzebujecie do ciągnięcia sani, a o dwudziestej czwartej dopiero gadamy z psami. To święta, śmigamy se w czerwonych czapeczkach, gdy pasterka. Moje elfy po wódzie i skrętach, suko nie pękaj. Potrzebujecie do ciągnięcia sani, a o dwudziestej czwartej dopiero gadamy z psami.
Uh, Jezus mówi mi wychilluj Mati, świat się trzęsie. Jak zagram w Rio, no to kurwa mu opadną ręce. Flow jak Yamaha, wersy na hama, tam lecę jak kanawal. Wychowywała mnie mała jebana jama. Złamam sobie te dwie strony, coś jak Hopsin. Chcę dobry melanż, choć toksyn brak, to nie będę gadał z twoją dupą jak ma wąty. Ja mam grube skille, a z nią nie ma opcji tu na konflikt. Jak mam ją wziąć na stronę, jak już kurwa nie ma Roxy.
O, rano zwijam O G kurz, sąsiedzi wstawać już, teraz ja się będę pruć za te wiertło w ścianach. Noszę ze sobą nóż, odsłoń żebra, powiedz włóż, uwolnię cię od snów, chowam się w koszmarach. Zmęczony zombie nosi ciuchy X L-ki, wyrwę ci jelita i se zrobię z nich szelki. Wchodzę ci w krew jak wenflon.
Jesus Christ. That's Jason Bourne.
Wbijamy macki w mózg, osiem odnóży oplata skurwielą karki znów. Będziemy w twarz im pluć, to jest skurwysyny czapki znów. Rest in peace. Wbijamy macki w mózg, osiem odnóży oplata skurwielą karki znów. Będziemy w twarz im pluć, to jest skurwysyny czapki znów.
W głowie się znów.
Kto wam skradł polot, ja nadal płonę jak moloch. Redefiniuję plan bogom, co drugi z was ma z głową, jakby walił krak co noc. Ci chłopcy widzieli we mnie klauna, to ja klaun. Nie stawaj ze mną vis-a-vis, jak nie chcesz wpaść w limbo. B D F to sekta, od dzisiaj będę jak Jim Jones. Robimy białą noc, nie chodzi o ćpanie fufu.
To będzie drugie Jonestown, masowe pranie mózgów.
Patrzą na mnie, jakby zobaczyli ducha w oknie. Zostawiam przekaz i znikam, jestem jak Unabomber. Będziesz bić się jak larwa, pal sobie te blanty, a ja zaraz kurwa spalę całe miasta. Jazda! Chodzimy jak w masło w tych łaków, po takiej dawce emocji zostaniesz dawcą organów. Deptany każdy karaluch i każda dziwka po drodze. Wbijam ci z buta na kwadrat i cię na widłach wynoszę.
Kto umierał raz się wydostał, ten nie boi się, bo wie, że nie ma nic gorszego od nas.
Wiesz jak nie to bez.
Grożę ci jak sopel, kiedy grzech pochyli głowę. Krew zabierze oddech, muszę
udać się pod ziemię, nabić jena dychę.
bo twoje marzenie I na czele czterech galopując niosę apokalipsę. To jest creme de la creme, B D F, jebać system.
Rest in peace. Wbijamy macki w mózg, osiem odnóży oplata skurwielą karki znów. Będziemy w twarz im pluć, to jest skurwysyny czapki z głów. Rest in peace. Wbijamy macki w mózg, osiem odnóży oplata skurwielą karki znów. Będziemy w twarz im pluć, to jest skurwysyny czapki z głów.
Tak szybki, że gram chowanego z własnym cieniem. Jesteś łatwym celem, łeb ci spada pięć sekund po tym, jak wykonałem cięcie. Oka mgnienie mnie nie widać, nawet sam osaczam całe armię. Świst katany, szkarłatne fontanny z otwartych gardeł. Marny klaunie, wciskam play, puszczam twoją płytę w niepamięć. Osiem macek, to jest slasher, a ty jesteś nastolatkiem. Zapomniałem więcej punchy niż ty napisałeś. Ja se grałem na rap stacji, a ty dalej śnij o sławie.
Kurwa.
Chrum, chrum, jebana świnio, nadchodzi czas na ubój. Słuchasz mnie z taką miną, jakbyś trzymał wacka w ulu. Wpierdoliłem więcej karier niż jebany Pac-Man duchów. Łukaszenka to potwierdzi, jestem zwariowany. Hashtag dudu. To twoje crew, to nie lwy, a banda szczurów. Do żywych żywię odrazę, więc nagrywam rap dla trupów. Mój alias to władca bólu, na mym ryju maska Cthulhu. Będziesz jeść mi z ręki, choćbym nastrał ci do placka durum.
Żaluzja się nie kończy, mów mi Son Goku. Twój stary dusi matkę w rozmowach w toku. Pojebany tancerz, zapraszam w ostre tango. Twój stary wygląda jak łysy debil z mango. Złapano złodzieja, a to ci heca. Matka wynosi z nomi półfę na plecach. Stary kuter noga odbiera ci mowę. Matka się stawia, robokopy na głowę. Pluję na was kurwy, jestem makafaka. Twoja matka w stajni reanimuje mi źrebaka. Skaczę po bitach, robię fiku miku. Twój stary menel, suszy pety na grzejniku. Otwierać mordy, bo mam dobre sranie. Twoja matka siedzi na kamerach w Rossmannie. Wbijam na baraki, niemiła atmosfera. Twój stary dusi matkę spodniami od gajera. Ja się nigdy nie skończę, jakieś ecie pecie. Twój stary myje matce, baniak w bidecie. King żaluzja, ja nic nie stracę. Zanim ja się skończę, to twój stary znajdzie pracę.
Mariusz, daj tu tego jednego zęba, trzeba konserwę otworzyć. Drugiego też możesz dać, bo trzeba browara otworzyć.
Jednego tylko chcę, no. Szybko raz.
To nowe zawody, chociaż stara krew. Łysa matka kontra porcelanowy zlew. Żaluzja Punchmaster odbiera ci mowę. Matka techno zakłada nogę na głowę.
Lecę ostro, gdzie jest meta? Stary się obłowił, dzisiaj zupa z kiepa. Mówi Ukrainiec, ja tego nie nosza. Wladimir robi szamę, krupnik z kosza. Sprzątam pedałów, to wyciągam mopa. Na Podlasiu na festynie kamieniują chłopa. Ruchamy twoją matkę, zapraszam do kina. Twój stary na dożynki, kurtka z Wiedźmina. Twoja matka ma wąsa, pseudonim Wanda. Twój stary czarny P S, tutek Mustanga. Czy jestem jebnięty? Zawsze mówię si. Stary przycina, matce palce D V D. Nigdy zwykły sort, zawsze jestem master. Twój stary na komunię opierdala kaszę z masłem. Stary matkę kijem, oglądam kryki.
Kurwa jebana! Kurwa jebana!
Kurwa, dużo zajebło za dużą grę. Stary, nie wiem, jak ja bym miał być, kurwa, bardzo naćpany. <laughs> Kurwa, tyłem, chłopie, normalnie, stary, kurwa, i to jeszcze, chłopie, tak o, masz przeciwnika, chłopie, przed tobą. Kurwa, na sklejce, chłopie, a ty się do tyłu obracasz i napierdalasz niego, kurwa.
Kurwa, jak ja bym ci jebnął gonga, to byś znowu poszedł spać, kurwa, byś się obudził, kurwa, za tydzień, kurwa, pedale.
Kurwa, mnie wkurwiłeś teraz, nie? Nie wiem, kurwa, chłopie, grasz, kurwa, jak debil, kurwa, chłopie, nic nie robisz, kurwa, przypierdalasz się do mnie, weź spierdalaj, kurwa. Stary, kurwa, jesteś pojebany, nie?